Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w środowe popołudnie. Niezbyt piękne, pogoda jest jaka jest, no ale lepsze to od śniegu. Taka mała aktualizacja co do Audi. Już jest złożone, wszystko skończone, uruchomione, pojeżdżone, posprawdzane. Dostaje mi się woda do garażu. Muszę je, muszę garaż obkopać dookoła i, i uszczelnić go dookoła, bo widzicie, cała, cała mokra posadzka. Także Audi już jest zarejestrowane. Wszystko, co ma być zrobione z Audi już jest, znaczy wszystko. Zaraz wam powiem, co jeszcze jest do zrobienia, ale to już taka pierdoła. Także już Audi pojeździliśmy. Także fotelik już jest wpięty. Byliśmy wczoraj na zakupach się przejechać właśnie. Wszystko jest złożone. Jeszcze nie jest dokładnie wyczyszczony. Muszę jechać na firmę, żeby sobie tam wszystko poczyścić ładnie. Ale co do, co do wszystkiego, co miało być złożone, jest złożone. Odpalimy go. Silniczek sobie chodzi. Żadnych błędów. To są tylko pasy i ręczny. Także serwis trzeba zrobić. Radio Sting. Radio gra. Wszystko, wszystko działa. Także kierownica multifunkcja też wszystko działa. Taki mode. Można sobie wszystko zmieniać. Także co? To już mam wszystko poskładane. Przepraszam, coś przerwało. Zamówię, zamawiam dzisiaj e, pokrowce na siedzenia, bo ta biała, ta, znaczy ta jasna tapicerka trochę mnie, trochę mnie przeraża. E, nie wiem, co się dzieje, że wyłącza mi cały czas nagrywanie, no ale cóż. Miałem wam pokazać, co jest jeszcze do zrobienia. Czyli zgasimy sobie go. Jedynie do zrobienia jeszcze jest, po przejażdżce wyszło, że do zrobienia jeszcze jest Guma stabilizatora wzdłużnego. Drążka stabilizatora. Już jest zakupiona. Yy, yy, uchwyt jest z Febi. Guma jest z Reinhoch. Także na obydwie strony zakupione dzięki mojemu przyjacielowi, któremu dziękuję bardzo. Pozdrawiam, Dawid. Yy, muszę zrobić ten stabilizator, jeszcze powymieniać te gumy, które pukają. I, i to jest wszystko, co, co miało być do zrobienia w tym aucie. W przyszłym tygodniu jedziemy na krótkie wczasy. Przejechać, zobaczyć jak to, jak to, jak to chodzi, jak to się sprawuje na trasie. Wczoraj się żona kawałek przejechała, to stwierdziła, że auto jej ucieka spod tyłka, że ma tyle mocy. No ale nieprzyzwyczajona przy takim małym autku do takiej mocy. Tu jest troszeczkę więcej koni. Jakieś trzy razy więcej. Tutaj naklejeczka. Naklejeczka też już wjechała. Zapraszam do subskrybowania. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Miałem dzisiaj się właśnie kłaść, żeby to wymienić, ale pogoda jest jaka jest, nie chcę leżeć na tym mokrym, bo coś mnie też się przewiało. W gardle mnie drapie. Także dzisiaj taki krótki odcinek, tylko informacyjny. Dzisiaj mam też dyżur, także w każdej chwili mogę jechać na zlecenie. No i co? Zamówiłem, znaczy zamówię, nie zamówiłem jeszcze, znaleźliśmy, ale jeszcze nie zamówiłem e, tych pokrowców, ale zamówię je. Są takie skóropodobne, czarne, będą się trochę wyróżniać, ale cóż. Chodzi o to, żeby nie pobrudzić tych siedzeń, bo też później przy sprzedaży, żeby te siedzenia miały taką kondycję, jaką mają. Są niepoprzecierane, nie są brudne, także tym bardziej też przy małym dziecku wolę, żeby, żeby wszystko zachowało się w oryginale, bo na to klienci też patrzą. Hmm. Rozmawiałem z panem, który właśnie sprzedał mi z ubezpieczalni ten samochód i wczoraj był oglądać Audi A sześć C siedem w białym kolorze. Na razie mi szkoda tego sprzedawać, na razie nie będę go sprzedawał, będę jeździł. Pojeżdżę trochę, bo się dobrze jeździ tym samochodem. Dzisiaj też byłem się przejechać, właśnie byłem odebrać od przyjaciela te gumy, te, te uchwyty. Także bardzo dobrze mi się jeździ tym autem.
No i co? Dzisiaj tak informacyjnie, krótko. Także w sobotę podejrzewam, że pojadę do tego przyjaciela właśnie, bo będzie miał podnośnik wolny albo kanał, także, także zrobię sobie to na podnośniku albo na kanale, żeby, żeby było wygodniej. Tutaj stoi też projekt dla kolegi z pracy, dla jego syna, których pozdrawiam. Tu będzie wyciągany silnik niedługo. Będzie robiony na moc, większy cylinder, większa głowica, gaźnik też inny pod większą pojemność. Tu zrobić moc. Yy, oni sobie przyjadą tutaj ogarniać tą ramę, czyścić, yy, pomalować. Także, także to będzie szykowane, no, tym bardziej pod, pod yy, żeby na wiosnę, żeby to już wyjechało, żeby chłopak sobie mógł jeździć. No i co? Bo to jest, to jest za słabe, to idzie tam pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt na godzinę, to za wolno na razie idzie. Chodzi o to, żeby jeździło z osiemdziesiąt na godzinę co najmniej. No ale to już jest tak trochę więcej do pogrzebania. No ale to muszę, jak mówię, wyjechać Audi. Jak się uda złożyć to, to to złożyć do końca tego Bobcata, żeby to też mogło sobie już wyjechać. Muszę zadzwonić do pana od wtrysków. Właśnie zapytać się o wtryski, czy, czy dało rady coś zrobić z tamtych wtrysków, czy, czy nie. Muszę się z nim skontaktować. Yy, I, i co? Złożyć ten silnik do końca, włożyć go w ramę, uruchomić Bobcata, żeby to już chodziło wszystko. Wyjechać tym. Bo tam też będzie taki dobry tydzień składania. Tak po godzinach. Wyjechać tym. Yy, nie wiem, muszę zrobić na niego miejsca, bo po prostu przetransportuję go na razie do teścia do garażu. Żeby go postawić u teścia w garażu, żeby stał. Tam nie będzie przeszkadzał. I, i co? Brać się za porządki tu w garażu. Bo też yy, koledze obiecałem, że będzie parkował E cztery, swoje E cztery sześć w kupecie. Mm. Kolega ze Świnnej szukał garażu właśnie. Muszę go ustawić gdzieś tutaj. Też z maluchem nie wiem co zrobić. Muszę go gdzieś ustawić tam, jak będzie miejsce, później pod ścianę, żeby nie przeszkadzał. Tak, żeby było miejsce na wszystko. I, i wtedy on sobie to zaparkuje. Tutaj będzie stał jego motor i jego samochód. No to tak chwilowo tylko, żeby, żeby tam sobie coś porobił, pogrzebał. Yy, co dalej? No porządki, porządki będą robione. Ech, tylko wszystko jest, tylko czasu brakuje. To mówią czasu i pieniędzy. <laughs> Ale powoli się to wszystko ogarnie. Dobra, to będzie wszystko na dzisiaj.
Myślałem, że trochę tutaj poogarniam, powystawiam trochę na internet rzeczy, ale jakoś nie mam dzisiaj weny do niczego. Miałem tu zrobić porządek, może zrobię porządek na, na, na warsztacie, żeby się tu trochę odnaleźć z tymi narzędziami. Dobra, także pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania. No i co? Do obserwowania kanału, bo niedługo wiadomo ciekawsze odcinki z innych materiałów, z innych projektów, a jest ich sporo. Muszę się nauczyć w końcu nagrywać tym GoPro, bo cały czas trzymać ten telefon w ręku to też jest tak niekoniecznie fajnie. A te dwie ręce wolne bardziej są potrzebne, a na głowie by się nagrywało. Także to spróbuję rozpracować na dniach. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania. Cześć!